Tu za kolegą pojedziemy. Misiaczek tu idzie sobie. Miśku, przecież czemu uciekasz? Misiaczku, chodź, nie bój się. No chodź. Zobacz, co tu mam. Dla ciebie. No. Cześć, chodź szybko, zobacz. Szybciutko chodź, zobacz. Cześć, kochanie, cześć, kochany. Cześć, mój kochany kotuś, no. Taki kochany jest, ojejku. Ojejku, jaki on jest kochany. Miśku. <laughs> Moja kotusia piękna, tak? Przyjechał do niej w końcu. Patrzcie. Puszeczkę zostaw. Chodź, chodź. Chodź tu. Szybko chodź tu, kochanie, dostaniesz. Będziesz jadła, chodź. No chodź, moja piękna, chodź. Moja kotusia piękna, tak. Na ławeczkę usiądziemy? Co? Malutka? Malutka? Cześć, piękna. Cześć, moja piękna. Tu jest ławeczka, to sobie usiądę. No chodź. Chodź tu na ławeczkę usiąść najlepiej, chodź. Chodź, malutka. Chodź tu. Patrz. Zobacz. Na ławeczkę chodź. <laughs>